Witam serdecznie w kolejnym odcinku Twój Jednoślad Zanim Zepsujesz. Dzisiaj na podnośniku mamy Derbi Senda. Eee, klient zgłasza, że nie potrafi odpalić silnika. Silnik pracował. Eee, z biegiem czasu słabł, po czym zgasł i już go nie da się odpalić. No jakieś ciśnienie tam jest, bo jak robiłem pomiary, to tam mamy cztery, cztery bary. Eee, oczywiście cylinder jest jed-, aluminiowy z jednopierścieniowym tłokiem. Z airsala, jak się nie mylę, zaraz do tego dojdziemy. Pozwoliłem sobie już zdjąć głowicę. Zdemontujemy cylinder, bo podejrzenie pada na cylinder, ponieważ iskrę mamy, paliwo mamy, ale motorower nie odpala. Zdemontujemy cylinder i zobaczymy, co z nim się dzieje. Jak widzimy, cylinder mamy już zdemontowany. Patrząc na sam cylinder od środka, powiem szczerze, no już nam dużo mówi, ponieważ ja bym to chciał pokazać, ale to trudno mi będzie pokazać. Ale już wiemy, że, że silnik po prostu chyba jeździł na nie, nie bardzo dobrym oleju. Yy, yy, gładź cylindra jest zachowana, nie ma żadnych rys, więc myślę, że ten cylinder to jeszcze możemy śmiało yy, yy, użyć yy, po raz kolejny. Oglądając głowicę, oglądając głowicę, yy, już możemy przy, przypuszczać, że coś się nam tutaj sypło w silniku. Yy, jak widzimy po tych opiłkach, które tutaj, które tutaj mamy na głowicy powbijane. Zaraz dojdziemy do, do, do reszty. Yy, teraz zobaczymy sobie tłok. Yy, sprawdzamy tłok i w jakim on jest stanie. Widzimy, ma tutaj jakieś rysy, yy, które świadczą o tym, że coś chyba wpadło do silnika. Ja już wiem, co się stało, ale za chwilę Wam to pokażę. Jak widzimy, gdzieś coś wpadło do silnika yy, i poleciało dołem, dołem i górą. Więc, yy, więc yy, przerysowało tłok, zablokowało nam pierścień i ten pierścień po prostu tędy puszczał w dół, dlatego nie było możliwe uruchomienie tego silnika. Jak widzicie, pierścień z tej strony ładnie tutaj pracuje, jest, jest, jest sprężysty, a tutaj już jest sprasowany, więc w tym miejscu nie będzie już szczelności. A całą przyczyną, całym powodem tego i przyczyną tego, że, że ten silnik się sypnął, jest rozpa-, roz-, rozpadnięcie się łożyska główki korbowodu.
Zobaczcie, łożysko się rozsypało w drobny mak. Yy, opiłki tego łożyska, kawałki tego łożyska po prostu spowodowały to, że, że ten silnik, yy, że ten silnik przestał pracować. Musimy wymienić tłok yy, pierś, z pierścieniem na nowy. Yy, oczywiście łożysko yy, główki korbowodu musimy też, sworznia, przepraszam, główki, główki korbowodu, sworznia wymienić. Tłok oczywiście, tłok oczywiście do wymiany, bo jest przytarty. Sworzeń również, bo widać, że tutaj chyba jakaś wyższa temperatura była, ponieważ cały jest ciemny. Cylinder mamy dobry, gładź jest nienaruszona, nie ma specjalnie jakiś rys. Honownicą możemy to śmiało przelecieć. Jeśli mm, będziecie dawali to szlifować, honować, dajcie to jakiemuś fachowco, fachowcowi zaufanemu, który wie, co się robi z nikasilem, a nie jakiemuś, który od razu jedzie nożem i leci tam o dwie dziesiąte milimetra, żeby zebrać to, te nierówności. <laughs> Jak to zbierze, to już jest aluminium do wyrzucenia, takich też znam. Także to by było na tyle. Ja nie będę pokazywał teraz, jak ten silnik będziemy składali i uruchamiali, bo nie mam na to czasu. Naprawdę chciałem tylko wam pokazać przyczynę takiego zachowania silnika, który nie odpala, ma iskrę, jest paliwo, dostaje paliwo, ale nie chce odpalić. Po prostu za, za niski stopień sprężania. Dosyć, że mamy jednopierścieniowy tłok, który ma dosyć niski stopień sprężania. Dopiero po rozruchu ten silnik nabiera swojej pełnej mocy, ponieważ po to mamy dyfuzor i mamy wszystkie, wszystkie urządzenia, które go wspomagają, ten silnik, żeby miał więcej mocy. Dlatego przy takim układzie z tym pierścieniem nie miało to prawa odpalić. Przed montażem tłoka jest jedna ważna rzecz, o której musicie pamiętać. Najpierw mierzymy wszystkie luzy, to znaczy, a głównie pierścieni. Wkładamy pierścień sobie w cylinder, popychamy go tłokiem do momentu, kiedy on nam tutaj troszeczkę wejdzie w tym miejscu, gdzie on pracuje. Będziemy widzieli specyficznie wypracowaną gładź i pod światło musimy sprawdzić, jaki, jakąś, jaki odstęp ma zamek, jaki, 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 jaki luz ma zamek tutaj. Zaraz moment. On musi się wahać od, od, od zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra do pół milimetra. Jeśli jest mniejszy pierścień, no albo wymieniamy na inny, albo troszeczkę możemy go tutaj zeszlifować delikatnie, można to dopuszczać do tego, ale pod warunkiem, tak jak powiedziałem, że zrobimy to bardzo, bardzo delikatnie. Dlaczego tak robimy? Ponieważ pierścień nagrzewa się i zwiększa swoją objętość nieznacznie, ale zwiększa. Więc może się, może się po prostu zatrzeć, zacisnąć i, i wtedy będzie katastrofa. Ważną rzecz, którą trzeba jeszcze pamiętać, o której nie powiedziałem wcześniej, w sumie już to mamy zamontowane, żeby wyczyścić komorę korbową wału korbowego, najlepiej to zrobić sprężonym powietrzem, żeby resztki tych wszystkich elementów łożyska uszkodzonych, które tam się dostały, wydmuchać, żeby to było czyste. No, jeśli nie macie sprężonego powietrza, no niestety o, czeka Was wy, wymontowanie silnika i wymy, przemycie to benzyną ekstrakcyjną albo zwykłą benzyną, ewentualnie żeby to w jakiś sposób wy, pod jakimkolwiek ciśnieniem wymyć.
Jak widzimy, głowicę mamy z takimi opiłkami, gdzie wcześniej powiedziałem, trzeba to oczywiście oczyścić wszystko. Najlepiej to zrobić nożykiem fachowo, żeby, żeby te wszystkie tutaj wżery wbite kawałki tego łożyska można było sobie śmiało wyciągnąć, żeby to nie zostawało nam. Także trzeba to dokładnie oczyścić. Musi to być gładkie. Można to potraktować też delikatnie papierem ściernym, jakiejś drobniejszej ziarnistości, żeby, żeby to jakieś gładzi nabrało. Zaraz jak skończymy, zrobimy dalej, żeby, żeby to było czyste. Pokażę, jakby to powinno wyglądać. Głowicę mamy oczyszczoną. Jak widzicie, nie ma żadnych tutaj wystających kawałków. Te dziureczki, które tutaj zostały, mogą śmiało zostać. Oczywiście nie możemy tego bardziej tutaj szlifować, bo jeśli podwyższymy tą głowicę, zmniejszając ten odstęp od tej płaszczyzny, zwiększamy komorę spalania, co, co będzie skutkowało zmniejszeniem stopnia sprężania. Pokażę, jak to powinno mniej więcej wyglądać. Powinno to być czyste, bez żadnych, wiadomo, silikonów i tak dalej, resztek uszczelki. Możemy śmiało montować głowicę. Teraz ważna rzecz, jedna z najważniejszych rzeczy i czynności, które wykonujemy, dokręcanie głowicy. Zawsze robimy to kluczem dynamometrycznym ustawionym na osiemnaście niutonometrów. Yy, tym bardziej, że to jest cylinder aluminiowy, to naprawdę trzeba zwrócić na to uwagę i niech nikt po prostu nie, nie liczy na to, że jak to zrobi ręką, to to będzie dobrze. To jest na pewno nie, nie będzie, nie będzie dobrze, jak to będzie dokręcał ręką, także yy, trzeba to robić zawsze tym narzędziem, żeby wszystkie cztery śruby były równo dokręcone. Zapobiegnie, zapobiegnie nam to zapadaniu się ścianek cylindra do środka, odkształcaniu ich, no i przycieraniu się w tych miejscach, gdzie są szpilki i zapadnięty tło, y, y, zapadnięty tuleja cylindra, zapobiegnie to przycieraniu się tego cylindra. Tak, cylinder dokręcony z głowicą, możemy założyć wąż z chłodnicy, zalać płynem chłodniczym i próbujemy uruchomić silnik. Klient jeszcze zgłaszał nam tutaj problem pod tytułem cieknące, cieknący wydech, cieknący olej z wydechu na złączach. To jest normalna rzecz w tych motorowerach. My zastosowaliśmy tutaj wąż zbrojony, olejoodporny na wysokie ciśnienia. On jest, jak się nie mylę, do dwustu barów. Nałożyliśmy tutaj nowy wąż, złapiemy tutaj opaską. Jak wiecie, jest trudno o dobrą szczelność tych, tych elementów. Ja tu pracuję dzisiaj z moim synem Kevem. W ulubionych, w ulubionych moich subskrypcjach tam będzie, będą polecane kanały, jego kanał też będzie polecany. Mój syn się zajmuje grami, także zapraszam, zapraszam serdecznie do oglądania jego kanału i subskrybowania, jeśli Was jakieś gry interesują.
Tak, yy, także Kewo to jest Kevin, mój syn, także tutaj sobie razem pracujemy.
Wymuszone słowy.
Yy, tak to wygląda. Yy, teraz przystąpimy do uszczelniania kompletnego tego całego układu wydechowego. Yy, w, w przednim silniku, tylnym, jak widzicie, tutaj zrobimy taką samą rzecz jak, jak tutaj. Zamontujemy to kompleksowo i, i spróbujemy uruchomić silnik. Zobaczymy, co z tego będzie. Wszystko mamy przygotowane. Gaźnik zalany mamy paliwem. Yy, przystępujemy do pierwszego uruchomienia silnika. Skoczę sobie na podnośniczek i próbujemy. Zapłon na ssaniu oczywiście. Jak widzimy, silnik pracuje na wolnych obrotach, nie ma problemu z niczym. Ssanie za chwileczkę. Ssanie za chwileczkę sobie wyciągnie, wyłączymy. Powinien, powinien wzrosnąć obroty. O! Teraz silnik pracuje prawidłowo, włączamy ssanie. Zagrzewamy taki silnik do jakiejś tam temperatury, powiedzmy siedemdziesięciu stopni na wolnych obrotach, lekko możemy gazować sobie. Po czym go znowu wyłączamy, uzupełniamy płyn yy, w chłodnicy, w zbiorniku wyrównawczym. No i możemy wyjechać powoli na, na delikatną przejażdżkę. Myślę, że po takiej przejażdżce, zagrzaniu silnika można już normalnie jeździć. Yy, wiadomo, tam jest założony teraz nowy tłok, więc musimy, musimy znowu go odprężyć. Yy, jakieś pięćset kilometrów delikatnie do pięćdziesiątki, potem można sobie śmiało szaleć. Myślę, że ten film się komuś przyda. Jeśli coś będziecie potrzebowali, piszcie. Jak będę miał czas oczywiście, to odpiszę. Jest sezon zaczęty, <laughs> rozpoczęty sezon letni, więc, więc nie zawsze mam czas. Pozdrawiam serdecznie, subskrybujcie mój kanał, łapki w górę, jeśli Wam się film podobał. Zapraszam do mojego sklepu internetowego, jeśli coś potrzebujecie, a czegoś nie ma, piszcie. Postaramy się to dla Was specjalnie wystawić. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam do kolejnych odcinków, do oglądania.